Jest masa osób, która myśli, że nie wiem, trzeba nie wiadomo jakich wymyślonych sposobów na to, żeby po prostu poprawić stan swojego zdrowia. Wiecie co? A natura o wszystko zadbała. My, jako ludzie, potrzebujemy nieustannego kontaktu z Matką Naturą. Wiecie co? Poprzez chodzenie na bossaka, gdziekolwiek, czy to w ogrodzie na przykład, dajecie sobie możliwość połączenia się nie tylko z Matką Naturą, ale wyrównania tych takich czasami bardzo zaburzonych ładunków elektrycznych. Uziemianie właśnie na to pozwala. Przy okazji zobaczcie sobie, co cudownego rośnie w moim ogrodzie, w trawniku. Zamiast trawnika są zioła, mniszek lekarski.